Pycha kroczy przed upadkiem. Tak można chyba opisać najlepiej ostatnie przeboje brytyjskiego premiera Borisa Johnsona, który taką bardzo agresywną strategią chciał zmusić Unię Europejską do radykalnych ustępstw w kwestii Brexitu i również no, niejako zmarginalizować rolę parlamentów, można powiedzieć, w procesie demokratycznym i przeforsować swoją wizję Brexitu po to, żeby no, postawić siebie w roli takiego mocnego lidera partii konserwatywnej, odbudować jej pozycję na brytyjskiej scenie politycznej po bardzo słabych wynikach wyborów do Europarlamentu. Jednak ta strategia została storpedowana przez parlament, kiedy wydawało się, że tak naprawdę rola parlamentu no, została już zmarginalizowana, kiedy Boris Johnson uzyskał od królowej zgodę na przerwę w pracach parlamentu na kilka tygodni i wydawało się, że to on będzie rozdawał karty w kwestii Brexitu. Parlament wykorzystał tych kilka dni, które miał do tego, żeby zmusić rząd do uzyskania, do zgłoszenia prośby o kolejne przesunięcie daty wyjścia z Unii Europejskiej, o ile do 18 października nie zostanie wypracowane porozumienie. Jednocześnie też opozycja nie zgodziła się na przedterminowe wybory, stawiając Johnsona no, w bardzo niekomfortowej politycznie sytuacji, gdyż tak naprawdę jest on zmuszony albo znaleźć szybkie porozumienie, gdzie no, ogromnym wyzwaniem jest cały czas granica w Irlandii. Nie wiadomo, jak to zrobić, żeby Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej, a jednocześnie, żeby nie powstała twarda granica, fizyczna granica ze sprawdzaniem ładunków, ze sprawdzaniem dokumentów ludności pomiędzy Irlandią a Irlandią Północną. Stąd też porozumienie do 18 października wydaje się no, bardzo ambitnym założeniem. No, a jeśli go nie będzie, to Johnson no, przynajmniej formalnie jest zmuszony właśnie wnioskować o przesunięcie tej daty. Także sytuacja w brytyjskiej polityce w kwestiach Brexitu zmienia nam się bardzo dynamicznie. Na razie funt reaguje bardzo pozytywnie na taki obrót spraw, ponieważ no, taka strategia wyjścia 31 października z porozumieniem lub bez porozumienia, a coraz więcej właśnie wskazywało na to, że no, upływ czasu sprawi, że to będzie bez porozumienia, no, została w dużym stopniu, tak to wygląda na razie, zdetonowana i w związku z tym ryzyko chaosu w Europie, no szczególnie w Wielkiej Brytanii, na początku listopada, jak na razie wydaje się, że spadło. Natomiast trzeba pamiętać, że Chyba tego nauczyła nas sytuacja przez ostatnie 3 lata, że w kwestii Brexitu wszystko zmienia się dość dynamicznie i nie wiadomo, jaką strategię obierze rząd. Na razie można mieć nadzieję, że do chaosu nie dojdzie, że jeśli Brexit będzie, to będzie on oparty na porozumieniu, ale nie wszystko jest jeszcze przesądzone i niewątpliwie ten okres do 18 października, kiedy parlament nie pracuje, nie będzie okresem na rynku funta nudy.